La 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 love is love.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie, w kolejnym open boxie i dzisiaj będzie to paesebox. Jest to taka wersja kosmetycznego pudełka, w którym znajdziemy produkty wyłącznie firmy Paese, którą ja bardzo, bardzo lubię, co zresztą możecie zauważyć, jeśli oglądacie mnie od jakiegoś czasu. Firma Paese co jakiś czas wydaje właśnie serię takich boksów, w których znaleźć możemy dosłownie wszystko. Jest określona ilość pełnowymiarowych produktów w cenie trzydziestu dziewięciu złotych. I co tam znajdziemy, jest już wielką niespodzianką, także jeśli ktoś lubi firmę Paese, no to jest to świetny pomysł, bo za y, na przykład sześć kosmetyków, siedem kosmetyków zapłacimy trzydzieści dziewięć złotych, więc to jest naprawdę y, bardzo opłacalna cena. Y, Dzisiaj pokażę Wam zawartość mojego pudełeczka, którego, y, które dostałam już jakiś czas temu, ale dopiero teraz pomyślałam o tym, żeby się podzielić z Wami y, zawartością. Także biorę się za otwieranie. I już na kilku blogach przeglądałam e, zawartości pudełka e, i właśnie przypomniałam sobie, że też to pudełko mam. Tu mamy już zawartość, tu mamy e, maskarę, pierwsze co mi się rzuca, i tu mamy jeszcze kosmetyki. E, Także pierwsze co mi się rzuciło w oczy to jest e, Blacker Than Black e, Volume and Care Mascara. I tutaj mamy tą maskarę w takim opakowaniu z opisem. Więcej niż czerń, więcej niż maskara. Precyzyjna szczoteczka pogrubia i wydłuża rzęsy perfekcyjnie, je przy tym rozdzielając. Formuła oparta na mieszance wosków naturalnego pochodzenia, polimerów oraz pigmentu najwyższej jakości sprawia, że tusz nadaje rzęsom głębokiej, lśniącej czerni. I tutaj jeszcze jest y, duży, duży opis i ja Wam powiem, że ja tą maskarę mam y, i naprawdę ja ją bardzo, bardzo lubię. Mogliście ją już zobaczyć, także ja się bardzo cieszę, że w tym pudełku ona się tutaj też znalazła. Y, Naprawdę to jest maskara, którą ja bardzo, bardzo polubiłam, więc myślę, że jest warta wypróbowania. Jeśli macie okazję gdzieś dorwać, no to serdecznie Wam mogę ją polecić. Chyba z tego co pamiętam, mam ją dzisiaj też na rzęsach. Także to jest produkt, z którego na pewno będę zadowolona. Kolejny produkt, który tutaj mi się rzuca w oczy, to jest olej z baobabu, który też już miałam z Paese i mi się skończył, także jak najbardziej się cieszę, że znowu trafia w moje ręce. Z tego co pamiętam, on już był u mnie nawet w ulubieńcach kiedyś, także na pewno też <laughs> będę zadowolona. Już Wam pokazuję, jak on się tu prezentuje. On jest tutaj tak opakowany.
I on jest w formie takiej szklanej, malutkiej buteleczki z takim dozowniczkiem gumowym, z pipetą, także bardzo dobry produkt, bardzo wydajny, bo ja go stosowałam na twarz, czasami też na końcówki włosów. Jest to taka bomba witaminowa, więc świetnie, że trafił do mnie ten produkt. Ale mam nadzieję, że trafią do mnie tutaj jakieś nowości, bo pierwsze dwa strzały to są kosmetyki, które znam, ale tutaj coś ciekawego do mnie przemawia. Jest to taki produkt i jest to korygująca baza pod makijaż, także na pewno nie miałam tego produktu firmy Paese. Do każdego rodzaju ceru, szczególnie do cery naczynkowej, więc idealnie wpasowuje się w moją cerę. Dyskretnie maskuje niedoskonałości skóry, optycznie niwelując zaczerwienienia i przebarwienia, delikatnie matuje i wygładza. Tworzy na powierzchni skóry lekki aksamitny film, który... Film, dobrze czytam. Który zapewnia długotrwałe nawilżenie. Przedłuża trwałość makijażu, także produkt y, zapowiada się bardzo ciekawie. O, okej. On jest tutaj, widzę, w, w formie takiej z pompką, także bardzo wygodna forma. Ja takie formy najbardziej lubię, więc produkt zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie, więc jestem go mega, mega ciekawa. I następny produkt, który tutaj mam, jest to pomadka z olejem arganowym w numerze dwadzieścia dziewięć. Także już patrzymy, co to za kolor. Tak się prezentuje pomadka. Ja pomadki z linii arganowej już e, używałam i naprawdę bardzo fajny. I tutaj widzę, mamy bardzo, bardzo e, głęboki, ciemny róż, taki dość malinowy, więc e, zapowiada się ciekawie. Jeszcze takiego koloru nie miałam na ustach, także przy najbliższej okazji e, może gdzieś tu Wam się wyświetli zdjęcie już z pomadką na ustach, e, żebyście zobaczyli, jak się prezentuje. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. E, także bardzo fajnie, że się znalazł produkt. I następny produkt jest to lakier do paznokci, taki fioletowy. Mamy tutaj z drobinkami, taki brokatowy fiolet z dodatkiem srebrnych drobinek. I aha, jest tutaj numer, jest to numer czterysta jeden. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba, aczkolwiek no jak wiecie, ja lakierów ostatnio już nie używam, ale jeśli będzie taka okazja, to na pewno chętnie przetestuję lub trafi do jakiegoś rozdania. Ale bardzo ładny, mieniący się kolor, mam nadzieję, że jest kryjący to lakier. Nie jest taką jakby tylko powierzchniowo nadaje połysku, tylko w pełni wypełnia paznokieć. I ostatni produkt, który tutaj mam, jest to Blaze, cień do powiek Dark Queen. Jest to taki brokatowo-srebrny cień. Już tutaj otworzę, żeby Wam pokazać. Jest to taki połyskujący, ciemno-szary cień, taki brokatowy tak naprawdę.
Na jakąś imprezkę, czemu nie? Fajnie, że jest to srebrny, a nie złoty, bo ja złotych rzadko używam cieni, ale srebrny myślę, że jeśli nie będzie zbyt bardzo błyszczący, to chętnie przetestuję. Naprawdę zapowiada się bardzo ładnie. I co? Wszystko, co w pudełku już mamy. Mamy tutaj dwa, cztery, sześć pełnowymiarowych produktów. Nie są to żadne miniaturki. Wszystko jest w pełnowymiarowej e, produkcji. Nie wiem, czy boksy jeszcze są dostępne. Gdzieś czytałam, że są do końca sierpnia. Także musicie koniecznie odwiedzić stronę Paese e, i tam szukać informacji. Cena jest naprawdę okazyjna, więc myślę, że warto sobie e, zainwestować w taki boksik, e, bo jest tańszy. Mamy tutaj produkty pełnowymiarowe. Wszystko mamy bez parabenów. Ja bardzo, bardzo lubię polskie kosmetyki właśnie Paese, także ja zawsze do nich chętnie wracam i cieszę się, że, że znalazły się w pudełku sprawdzone przeze mnie kosmetyki, które już znam i nowości, których jeszcze nie odkryłam, także mam nadzieję, że w najbliższym czasie zabieram się za testowanie, a, a o efektach na pewno usłyszycie, mam nadzieję, że w ulubieńcach, a na pewno w denku dam Wam znać co i jak. Także jeśli Wam się filmik podobał i jeśli lubicie open boxy, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. I zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Pa, pa!